Z tej strony Skydom i dzisiaj pokażę wam, co się wydarzyło dzisiaj na oblężeniu. Dobra, dziennik bitew i powtórka. Co tu się stało na oblężeniu, to ja w ogóle nie rozumiem. Grałem sobie Rico, po prostu miałem misję. Kupiłem po prostu sobie tego skina niedawno. Tutaj niestety zginąłem chyba. Nie, tutaj pokonałem dwóch przeciwników. Tutaj proszę tego, <laughs> tego Tika i Poco. Ale co się tutaj wydarzyło, to ja nie, nie zrozumiałem w ogóle. Co tu się stało? Ja tak wrzucam to po prostu teraz, że... Jeju, co się stało? <laughs> A tu takie... Hmm, w bombę niestety wypadłem. A tu takie... What? Co się stało? Ten Nani bardzo dobrze tutaj zrobił. Komentuję swój własny mecz X D. Tutaj ta Jessie chyba pokonała Tika, choć, chociaż nie wiem. I to będzie to oblężenie, to będzie to oblężenie. Ta wieżyczka tutaj Ike. On jest mistrzostwo. To jest mistrzostwo świata, to co się tutaj wydarzyło. To chyba nawet jest moja jedna z najlepszych akcji, powiedzmy. Bo to, to była moja najlepsza akcja Mortisem. A tutaj patrzcie, patrzcie. Co tu się wydarzyło? Ja tu krzyczałem, nie, nie, nie. trzy procent, trzy procent. Ja mówię, pójdę do krzaków i obronię. Pokonałem tego Poco. I sam siebie. Oczywiście Tik mnie zabił. Tutaj Nani, Nani niestety zginął. Ja tu idę bronić, bronić. Tik zbiera dwie te, ale niestety nie zdąży. Ja strzelam w tego Tika. jeden procent. jeden procent. Rozumiecie to? jeden procent. Tu jeszcze Poco idzie, ale zabiłem. Ale zabiłem go. Uwaga, bije rob... I bije bot, bije bot! Ja tu jeszcze dołączam. cztery, trzy, dwa, jeden! I wygraliśmy! I wygraliśmy. No to to była bardzo fajna akcja, myślę. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!